Usiądź wygodnie. Weź głęboki wdech i wydech. Opukuj punkt karate i powtarzaj za mną. Chociaż teraz czuję smutek i chciałabym się schować w jakimś ciepłym kąciku, to pozwalam sobie to czuć, bo kocham i akceptuję siebie i daję sobie prawo czuć smutek. Chociaż smutek sprawia, że mam mało energii i chęci do działania, to akceptuję to, że tak teraz mam, bo kocham siebie szczerze i głęboko. Chociaż teraz czuję się jak ponury kłapouchy i nie mam ochoty na nic poza narzekaniem, to akceptuję ten fakt, bo kocham i szanuję siebie pomimo tego, jak się teraz czuję. Brew. Czuję teraz smutek. Bok oka. Mam bardzo mało energii. Pod okiem. Nie mam na nic siły. Pod nosem. Chciałabym się schować w jakimś cichym i ciepłym kąciku. Broda. Nie mam żadnej chęci do jakiegokolwiek działania. Obojczyk. Czuję się jak ponury kłapouchy. Pod pachą. I jedyne, na co mam ochotę, to narzekanie. Głowa. Ale dlaczego sobie tego odmawiam? Brew. Dlaczego nie mogę pozwolić sobie na odczuwanie smutku? Bok oka. Czy nie jest tak, że boję się swojego smutku? Pod okiem. Boję się, że ten smutek mnie za bardzo wciągnie. Pod nosem. I dlatego wolę go nie czuć. Broda. Teraz pozwalam sobie poczuć smutek. Obojczyk. Chcę się schować pod kocykiem. Pod pachą, bo nie mam na nic siły. Głowa. Daję sobie prawo do pobycia ze swoim smutkiem.
Brew. Ten smutek to ważna informacja dla mnie. Bok oka. Co chce mi powiedzieć mój smutek? Pod okiem. Teraz biorę siebie w ramiona i daję sobie ukojenie. Pod nosem. Mój smutek kontaktuje mnie z nieuchronnością mojej egzystencji. Broda. Mój smutek przypomina mi o przemijaniu. Obojczyk. Uznaję teraz mój smutek. Pod pachą. Uznaję obecność przemijania w świecie. Głowa. Uznaję obecność straty w moim życiu. Brew. Uznaję, że moje ciało jest teraz ciężkie i ma mało energii. Bok oka, bo skontaktowałam się z czymś istotnym. Pod okiem i daję sobie prawo zatrzymać się i z tym pobyć. Pod nosem to jest w porządku pobyć ze swoim smutkiem. Broda. Daję sobie prawo dożyć ten mój smutek. Obojczyk. Czuję ciężar w klatce piersiowej. Pod pachą czuję napięcie w splocie słonecznym. Głowa. Akceptuję, że tak teraz mam. Brew. Akceptuję, że przeżywam mój smutek do końca. Bok oka. Akceptuję, że życie jest nierozerwalnie związane z doświadczeniem smutku. Pod okiem. Akceptuję, że jestem po swojej stronie, nawet jeśli czuję smutek. Pod nosem. Obdarzam pełnym zaufaniem siebie i swój smutek. Broda. Nawet jeśli czuję smutek, to bezwarunkowo kocham i akceptuję siebie.
Obojczyk. Nawet jeśli teraz nie mam na nic siły, to i tak jestem w porządku. Pod pachą. Przeżywam mój smutek do końca. Daję sobie na to czas i miejsce. Głowa. Przeżycie mojego smutku do końca to podstawa mojego zrównoważonego i pełnego zdrowia psychicznego. I weź głęboki wdech i wydech.